ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Piotr z tej strony się kłania. I dzisiaj spojrzymy sobie na wykres B N B albo Binance, jak to woli, w notowaniach, e, w notowaniach do, e, amerykańskiego dolara. E, obecne kwotowanie tuż nad poziomem dwudziestu. E, I oczywiście scenariuszy możliwych jest tyle, ilu traderów. Natomiast ja postanowiłem omówić dwa ewentualnie bycze scenariusze z perspektywy, z perspektywy B N B. W związku z tym startujemy i do, do rzeczy. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę według mnie z perspektywy ewentualnych wzrostów w chwili obecnej, no to jest poziom w okolicach dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dwadzieścia cztery. To są te kwestie, z którymi już wcześniej tutaj Binance się borykał kilkukrotnie, tak? Jeśli byliśmy pod, to pozostawaliśmy pod tym poziomem. A jeśli udało się wyjść górą, bardzo podobnie jak tutaj w okolicach siedemnastego maja, po reteście kontynuacja, jeszcze jeden retest, próba utrzymania, dopiero złamanie w okolicach końcówki sierpnia, początku września, konsolidacja, zejście w dół. I teraz to, na co według mnie warto zwrócić uwagę, to najpierw właśnie kwestia tego, e, ostatniego zejścia do spodu, bo będzie dość, e, dość istotne. Mianowicie mówimy o, e, tutaj, e, rozpiętości z osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku i to będzie miało dla nas znaczenie w przypadku, gdybyśmy z obecnych poziomów bez żadnego cofnięcia kontynuowali wzrosty. Okay? Czyli z obecnych poziomów nie mamy, e, żadnego cofnięcia, tylko idziemy w, w górę. Co ja bym chciał zobaczyć przy tym pierwszym scenariuszu? Chciałbym zobaczyć zamknięcie powyżej dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dwadzieścia cztery. Ok. A następnie biorąc ten ostatni zjazd, z którym mieliśmy tutaj do czynienia jako tak zwane ostatnie miejsce słabości, to ewentualne cofnięcie do tych poziomów w okolice, e, dwudziestu dwóch dwudziestu a można byłoby wykorzystać do ewentualnych zakupów, a celem, e, byłby tak zwany over-under w okolicach, e, trzydzieści trzy trzydzieści pięć. Ok? To jest pierwszy scenariusz, a jeśli chodzi o Binance. Zróbmy sobie porządek na bazie, e, ostatniego miejsca słabości. Zróbmy sobie trochę porządku tutaj. Popatrzmy na obecną sytuację.
Bo być może, być może, biorąc pod uwagę, a, że rynek zdołał wrócić powyżej szesnastu, tak? Tutaj dość istotne poziomy, z którymi też w przeszłości się borykaliśmy. Była próba właśnie w związku z tym zjazdem, była próba nadbicia tych poziomów z bardzo szybkim powrotem. No to skoro mieliśmy jedną taką korektę, to być może, że skorekcimy się w rejon siedemnaście pięćdziesiąt szesnaście, ok? I stąd wtedy rynek zacznie zyskiwać na wartości. Pierwszym celem w tym wypadku będzie wcześniej wspomniany poziom, który w pierwszym scenariuszu musi zostać wybity, czyli okolice dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dwadzieścia cztery. No i tutaj kwestia obserwacji, co dalej, tak? Czy to, czy to już będzie maks przed kolejnym cofnięciem, czy może rynek właśnie wyjdzie górą i będzie realizował już później scenariusz numer jeden, a wtedy byłaby kwestia pracy z jakąś redukcją tutaj przy tych poziomach, ewentualnie odnowieniem pozycji w ramach realizacji pierwszego, pierwszego scenariusza. Podsumowując, albo wybicie powyżej dwudziestu trzech pięćdziesięciu, dwudziestu czterech, wykorzystanie tego ostatniego miejsca słabości, czyli powrót w rejon dwadzieścia dwa dwadzieścia zero zero, ewentualne longi, albo w chwili obecnej nastąpi jeszcze cofnięcie w rejon siedemnaście pięćdziesiąt, może nawet szesnaście, próba zawracania, a może jakiś dolny swing na niższym horyzoncie czasowym i kontynuacja na wzrosty. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.